Cześć, witam was we vlogu spontanicznym kolejnym. Dobra, nieważne. Tak, ja więc teraz będę się pakował i będę sobie jechał do cioci na wieś. Stamtąd na pewno pojawią się jakieś filmiki, jakieś parodie czy coś. Musiałbym kupić statyw, nie wiem. Na internecie jest fajne, na Allegro fajny widziałem statyw, który bym mógł nawet przymocować do klaty czy gdzieś. Nawet fajny bajer. I wtedy bym mógł na przykład parodię Far Cry'a, jakieś Fallouty i inne filmiki tego typu nagrywać. No ale jeszcze zobaczymy, kurde, bo mnie tak ręka boli, jak tak trzymam aparat, więc ja bym musiał naprawdę mieć jakiś statyw. Ewentualnie go na przykład podczepić do drzwi i tyle, bo taki właśnie przyczepny, taki, że mogę go wszędzie przyczepić na jakieś takie płaskie, takie no z takim tym. No dobra, nieważne, chyba wiecie, o co chodzi. No, przystawka taka. O, złapałem to słowo, przystawka. Z taką przystawką właśnie. No dobra, więc ja się chyba zajmę teraz pakowaniem, ponieważ no jest godzina 13:30, kiedy to nagrywam, w niedzielę. No cóż, to ja się zacznę pakować. Kurde, już powinienem zacząć.
Distance equals safety in our world.
Powiem wam tak, że no po prostu masakra. 2 tygodnie ferie niby trwają, a ja się kurde spakowałem jak, no nie wiem, na jakąś dwumiesięczną wyprawę, kurde, gdzieś. W tej torbie jest wszystko, laptop, podkładka chłodząca, ciuchy, wszystko. A w tym małym plecaczku mam kable i inne duperele. Po prostu masakra. Powiem wam, że wyglądam, jakbym szedł na jakąś wojnę czy coś. <laughs> Obczajcie to. Normalnie jeszcze plecak do tego. O kyrie. Po prostu masakra. Już nie mogę wstać. Dobra, już mi się nawet ręka trzęsie. A więc idę.
If I'm happy, don't wake me up. Nothing hurts when you're losing touch. Why does life make
Idziemy. Już nie mogę iść po prostu. Teraz taki zawijam, patrzcie.
Ledwo przeszedłem, no parę metrów i naprawdę wszystko mnie boli. Ludzie się dziwnie gapią jak jakieś, nie wiem, w sumie pierwszy raz z aparatem tak idę i nagrywam siebie samego, porąbane to jest, wiem. Się śmieją, gapią, ale to jest... Hejterzy. Sami hejterzy. Jakaś babka idzie, o siema, siema. <laughs> Jakiś dziadek się gapił. Dobra, nieważne. Po prostu idę sobie, idę z tymi ciężarami. To jest po prostu masakra.
Get out of step, this is too much. Makeup's running down. Oh, how you dance. I stare entranced. Is there a chance that you would catch my glance? Oh, how you dance. I stare entranced. Is there a chance?
Powiem wam, że wszystko mnie boli. A już jestem prawie na miejscu. Okej. No to czekamy. To ja. Dobra, więc pierwszy przystanek. Zamknijcie się. Okej. Pierwszy przystanek to jest... Idę najpierw do dziadka. Czekam na ciocię. I wtedy jadę do Charzyna. Ha, jestem w windzie! Ła. <laughs> Jestem w windzie. I am in the window. Zakaz palenia. Ja nie palę. Starczy. O, jestem. Tutaj jestem. Piąte piętro. No dobra, koniec części tutaj. Siedzę sobie teraz u dziadka i gadamy sobie, oglądamy TV, w ogóle masakra po prostu. To jest Story! Pingwiny z Madagaskaru.
Czas na montaż kompa. Razer Toshiba. Bam, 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 bam. Bad, bad, bam, bam.
The sheep is black and screams all day. The fact itself, it is not a miracle. Not a miracle. She's tired to graze the same old grass. She's wonderful, but it's not acceptable. Not acceptable.
Chcecie, żebym zrobił serię Q&A, to pod tym filmikiem piszcie komentarze, piszcie pytania do mnie, jakieś śmieszne, byle jakie <laughs> pytania, po prostu normalne, brefowe, jakieś kurde, wszystko, co wam wpadnie do głowy. Trzeba mieć po prostu pozytywnie pierdzielniętą banię, jak ja. Dobra, nieważne. <laughs> Nie wiem, czy dzisiaj, że nie wiem, dzisiaj pojawi się poradnik, 27 mamy stycznia, dzisiaj w ten dzień pojawił się poradnik, czy ten vlog pojawi się w ten dzień, nie bardzo, nie wiem po co ja wam to mówię. Jak się pojawi, to się pojawi. Jak się pojawi, to się pojawi, no po prostu.
Witam, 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 witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Happy So Fucking Happy.